Rozmawiamy z posłem Bartoszem Kownackim. Panie pośle, Prawo i Sprawiedliwość złożyło do laski marszałkowskiej projekt ustawy, który zakłada skrócenie kadencji samorządów. Pana zdaniem, dlaczego to jest potrzebne i kiedy mogłoby się to e, zdarzyć?
To jest jedyny realny i sprawny sposób, w którym można skrócić kadencję samorządu, który został wybrany w wyborach nierzetelnych, wyborach sfałszowanych, wyborach, które, co najważniejsze, nie cieszą się zaufaniem społecznym. Duża część społeczeństwa ocenia te wybory bardzo źle. Nie ma w tym samym zaufania do władzy, zaufania do instytucji państwa i do samych radnych, którzy te mandaty mają sprawować, i można z dużym prawdopodobieństwem stwierdzić, że ci radni niezasadnie będą sprawowali swoje mandaty, więc najprostszą drogą przeprowadzenia, rozwiązania tego kryzysu jest skrócenie kadencji Sejmu. Jest to o wiele prostsze niż wymuszanie na niezależnych sądach, skrócenie kadencji samorządu dużo, dużo bardziej dużo prostsze, niżeli wymuszanie na sądach unieważnienia każdego protokołu wyborczego, dlatego że sądy też są związane przepisami prawa i żeby była możliwość unieważnienia wyborów przez sądy, to niemalże wszyscy obywatele powinni złożyć protesty. To jest po prostu nierealne, bo wiemy, że obywatele z zasady boją się sądu, unikają sądu, nie rozumieją sądu, nie są prawnikami i nie są w stanie pójść do sądu i złożyć setki tysięcy protestów i jeszcze bronić ich przed sądem. Dlatego to jest jedyny realny sposób na to, żeby tą kadencję, w której wyłoniono w sposób nierzetelny kandydatów, skrócić.
A czy pana zdaniem rezygnacja sędziów P K W jest przykładem tego, że te wybory od początku do końca zostały zaplanowane i zrealizowane źle, czy po prostu pewien błąd, jeden system padł i dlatego jest ten problem?
Gdyby to była tylko kwestia tego systemu, to podejrzewam, że sędziowie by nie zrezygnowali. To są jednak osoby, które są przyzwyczajone do swojej niezawisłości i ze względu na presję mediów wynikającą z tego, że system komputerowy nie działa, na pewno by nie ulegli tejże presji, bo nie po to jest Państwowa Komisja Wyborcza. To by bardzo źle wręcz świadczyło o tych sędziach, że ze względu na jeden drobny błąd podają i strach przed mediami podają się do dymisji. Sędziowie musieli ocenić, że po prostu od samego początku, a być może przez kilkanaście ostatnich lat pracowali w sposób nierzetelny, doprowadzili swoimi błędami do tego, że łatwo było w Polsce zmanipulować wyborami, zafałszować je i w takim razie podali się do dymisji. Tylko i, ta, tylko i wyłącznie tak rozumiem ich działanie. Inaczej by oznaczało tylko tyle, że to nie, sędziowie ci nie byli niezawiśli, że tak naprawdę idea, z którą było powołanie Państwowej Komisji Wyborczej, była, została wypaczona przez, przez media, a w to nie chce mi się wierzyć.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.